To bardzo wdzięczna praca, taka praca, kiedy widzimy, że mm, wprowadzamy tego psa na zajęcia i razem coś z tym psem robimy i to przynosi efekty.
Czasami po kilkanaście godzin w pracy no wychodzę lekko zmęczony, ale zadowolony.
W ciągu ostatnich trzech lat Powiatowy Urząd Pracy w Radomiu przeznaczył kwotę ponad sześćdziesięciu milionów złotych na dotacje dla osób, które chcą otworzyć własną działalność gospodarczą. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku kwota pojedynczego wsparcia wyniosła już ponad trzydzieści tysięcy złotych. Za te pieniądze przedsiębiorcy mogą kupić sprzęt, urządzenia, wyposażenie, które jest im niezbędne, aby wystartować ze swoim biznesem. Dbamy o to, aby środki były wydatkowane w sposób racjonalny i gospodarny. Zapraszam Państwa do obejrzenia kolejnego odcinka.
Pracowałam na etacie w korporacji, e, urodziłam dziecko, poszłam na urlop macierzyński, no i po powrocie z urlopu macierzyńskiego była redukcja etatów, trafiło na mnie. Także pomyślałam, że to może znak, że to może znak, że można zrobić jednak coś w kierunku tych, tych psów. Była już w moim życiu wtedy Beza, pierwszy pies. Miałam już roczne dziecko, widziałam, jak to dziecko fajnie z tym psem funkcjonuje. No i tak się zaczęło. Zaczęło się od kolejnych studiów, od kursu dogoterapii i od wniosku do Urzędu Pracy. Ktoś mi podpowiedział, że są jakieś możliwości, że można dostać jakieś pieniądze na rozpoczęcie działalności z Urzędu Pracy i złożyłam wniosek. Złożyłam wniosek o dofinansowanie tej działalności już tak stricte właśnie pod dogoterapię. No i się udało. W rozmowie z dyrektorem padły takie słowa, że to chyba pierwszy taki przypadek, gdzie dofinansowanie poszło na żywe zwierzęta, bo to jednak było ciężkie. Natomiast za te pieniądze, między innymi, bo pomijając też pomoce do pracy, takie pomoce naukowe, edukacyjne, to zostały zakupione dwa psy do pracy. Beza ma w tej chwili już siedem lat, pracuje ze mną najdłużej, jest chyba idealnym, ja zawsze mówię, że nie pracownikiem, ale ona jest moim wspólnikiem w biznesie, jest idealnym wspólnikiem. Chyba już drugi taki pies mi się nie trafi, ale tak, jest bardzo opanowana, jest bardzo spokojna, e, lubi tą pracę, zawsze idziemy zadowolona ona z rozmerdanym ogonem, także jest super.
Liceum, klasa aktorska, gdzieś były myśl o, o aktorstwie, jednak odłożyłem to gdzie indziej. Jeden kierunek studiów, drugi kierunek studiów gdzieś wybrany, trzeci w sumie kierunek studiów. Różne prace, dużo w marketingu. I, i w którymś momencie po prostu stwierdziłem, że praca w, typowo w korporacji nie jest dla mnie. I, i chciałem mieć taką pracę, która będzie dawała mi trochę radości, będzie to moją pasją, ale też i wolności takiej zawodowej. I, i wtedy gdzieś pojawiło się pierwsze szkolenie barberskie. Spróbowałem i, i jestem tu. My faceci zaczęliśmy znowu o siebie dbać. Tak? Był ten moment taki, gdzie y, wystarczyła woda kolońska y, i, i jakiś krem Nivea, a w tym momencie zaczynamy znowu o siebie dbać, dbać o swój wizerunek. No i oczywiście y, porządnie zrobiona broda jest, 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 jest jakimś tam wizerunkiem każdego faceta. To była dosyć szybka decyzja. Złożyliśmy wnioski do urzędu. No i się udało, tak? Otrzymałem dwadzieścia pięć tysięcy. No i wykorzystałem tak naprawdę całą tą kwotę na y, wyposażenie salonu. Z dofinansowania, które otrzymałem, zakupiłem fotel barberski, lustra, y, myjki y, i sprzęt do, do, do strzyżeń. Tak, jestem szczęśliwy, jestem zadowolony. Robię to, co lubię, robię to z pasją. Nie sprawia mi to w ogóle jakiejś trudności i, i, i jakby czasami po kilkanaście godzin w pracy no wychodzę lekko zmęczony, ale zadowolony.